Tu jest Żegocina, tutaj po raz pierwszy w tym roku, w 2010, 18. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszamy w niedzielę o godzinie 14 bądź 13 na plac GS, na którym odbędą się pokazy samochodów tuningowych, jak i również rajdowych. O godzinie 17 w Domu Kultury 18. finał, wielka impreza, miejmy nadzieję hucznie. Zapraszamy wszystkich. Od godziny 17 w Centrum Kultury koncerty, pokazy, m.in. zespół The Chill Out. Będzie również zespół Vademecum i wielka niespodzianka tuż po godzinie 20. Również muzycznie, jak i fajerwerkowo.
Serdecznie zapraszamy, liczymy, że okażecie gorące serce.